Z Ewangelii według świętego Jana. Powiedział mi wszystko, co uczyniłam. Święta Teresa Wielka miała w swoim życiu takie wydarzenie, taki moment, kiedy zaczął jej się objawiać Pan Jezus. Ona jednak bardzo się bała, czy to na pewno jest Bóg, czy może zły duch pod postacią Jezusa, pod pozorem Jezusa próbuje ją zwieść. Poprosiła więc swojego spowiednika, żeby rozeznał tą sytuację. I spowiednik powiedział jej tak: kiedy przyjdzie do ciebie następnym razem Jezus, to zapytaj go o wszystkie swoje grzechy z ostatniej spowiedzi. Jeżeli będzie te grzechy znał, to znaczy, że to prawdziwy Bóg. Święta Teresa postanowiła dokładnie tak zrobić. I kiedy objawił jej się Pan Jezus po raz kolejny, ona powiedziała: Jezu, będę z Tobą rozmawiać tylko pod warunkiem, że powiesz mi wszystkie moje grzechy z mojej ostatniej spowiedzi. I wtedy Jezus spojrzał na nią i powiedział: wiesz, Teresa, nie pamiętam. Po tym się poznaje Jezusa, po tym, że nie pamięta naszych grzechów, gdy tylko zostały szczerze wyznane, gdy nastąpiła skrucha, postanowienie poprawy. Bóg się naszymi grzechami, naszymi błędami nie ekscytuje. Dla Boga nasze grzechy i nasze błędy nie są definicją naszego życia, nie stanowią o nas. Bóg widzi dużo głębiej. Tymczasem w dzisiejszej Ewangelii spotykamy kobietę, która po rozmowie z Jezusem mówi wszystkim: On powiedział o mnie wszystko, pamiętał wszystkie moje przewinienia i wszystkie mi wyliczył. No tak, Jezus pamięta wszystkie nasze grzechy, gdy za nie nie żałujemy, gdy się z nich nie wycofujemy, gdy w nich trwamy. Jezus nie jest ślepy na nasze winy, nie udaje, że z nami wszystko dobrze. Ale to jest właśnie piękne. Jezus jest prawdziwy w myśleniu o człowieku. Kiedy widzi człowieka obciążonego grzechami, to nie udaje, że ten człowiek ma wolność. Kiedy jednak człowiek o wolność prosi, to Bóg natychmiast tą wolność daje i o całej historii, przeszłości naszego grzechu zapomina. Do zobaczenia jutro.